Witam się z Wami, moi drodzy. Dzisiaj upieczemy wspólnie pierwsze ciasto z truskawkami. Robię to ciastko pierwszy raz, sama jestem ciekawa, jak ono mi wyjdzie. Tutaj już przede mną widzicie w rondelku mam dwieście gram margaryny bądź masła. Ja mam tutaj takie kawałeczki, bo mi się zostało gdzieś z poprzednich wypieków, to sobie odważyłam, trzeba to po prostu wykorzystać. I tą margarynę razem z, tutaj mam jedną trzecią szklanki mleka, czyli połowę pół szklanki i połowę połowy szklanki. To trzeba tutaj wlać i teraz to wszystko pójdę na gazie, za chwilę roz, rozpuszczę. Jeszcze może pokażę Wam pozostałe składniki w międzyczasie. To odstawiamy. O, jakoś Was tak poprawię i tak. I mamy tak, do ciastka będzie potrzebne niepełna szklanka, jedna czwarta cukru zwykłego. Mamy pół kilograma umytych i wyszy, yy, poobrywanych te zielone szypułki. O, tutaj taka brzydka, to będziemy odrzucać. Truskawek jak większe, to na pół będziemy je przekraiwali. I mam tak, yy, chyba ile tu? Pięć jajek. I to moje, jak to się mówi, sprytne urządzenie. Będziemy za chwilę oddzielali żółtka od białek. I mam również tutaj przesianą już dwie, jedna czwarta szklanki mąki z dwoma łyżeczkami i proszku do pieczenia. Ja zaraz, kochani, tutaj będziemy zaraz oddzielali żółtka od białek. Momencik, pójdę, rozpuszczę tą margarynę z mlekiem. Trzeba rozpuścić margarynę razem z tym ćwiartką tak zwaną szklanki mleka i odstawić do ostygnięcia. I zaraz zajmiemy się oddzielaniem żółtek od białek. No dobra, więc będziemy zaraz oddzielali żółtka od białek. O. Ja sobie już przygotowałam misę robota. Będziemy zaraz tutaj też po jednym dawali. Jakby wpadło białko czy coś, to trzeba będzie kolejne jajko wziąć, bo jak nam wpadnie żółtko do białka, to nam się po prostu, moi drodzy, nie ubiją potem białka. I o, i tak sobie o wlewam.
Bierzemy kolejne. Powiem wam, kupiłam to gdzieś za grosze. Gdzieś przy okazji zakupów jakichś innych cukierniczych i jest to fajna sprawa. Nie zawsze mi się, powiem wam, chce w ten sposób. Jak są takie jakieś niestandardowe jajka, to potrafi żółtko po prostu wpaść. Mniejsze czy coś. O. I to wlewamy. I o, już mi się troszkę żółtko, czekajcie, popłuczę. Czekajcie, nie uciekajcie. Jeszcze bardzo, bardzo ważną kwestią w przypadku, że tak powiem, naczynia, w którym trzymamy białka jest, czy wlewamy białka, że naczynie musi być suche. O, jak ładnie. O, jedno mi się już tutaj rozwaliło, ale to poza tym, to także to nie szkodzi. I wlewam kolejne. Ops. I ops. I kolejne. Mamy już trzy zrobione. Można sobie też, wiecie, oddzielać skorupki w skorupkach, tak. A, niektórzy, widziałam, nawet są takie sposoby, że butelką tam się robi, jakoś tam wyciąga jedno od drugiego, tak więc o, i ostatnie. Żółtka, one też będą do ciasta wykorzystane. O, hop, jest. Mam nadzieję, że nie wpadnie. Op. I gotowe. Mamy wszystkie. To już będzie niepotrzebne. Odstawiamy. I tutaj, moi drodzy, czekajcie sobie, ręce wytrę, bo mi się pomoczyło. Dodam do tych białek, mam nadzieję, że dobrze widzicie, dodam do tych białek normalnie taką dobrą szczyptę soli i zaraz się przestawiamy do robota i będziemy ubijali. I już misę mam ustawione na robocie. O, Z tą szczyptą soli pięć białek. Zaraz włączam i ubijam prawie na sztywną pianę. I pod koniec ubijania będę dodawała ten oto tutaj cukier. Za ten czas to troszkę potrwa. Wystygną, wystygnie to margaryna rozpuszczona z mlekiem. I ubijamy. Teraz włączam, nie będę Wam tutaj hałasowała. Zaraz się wyłączę, włączam mikser. I niech mi się, kochani, to wszystko ubija. Widzimy się już, jak prawie piana będzie ubita. Czekaj, czekaj, bo się nic nie włączyło. Dobra. Pauzę zrobię. Dobrze. Zobacz. I piana już jest prawie całkowicie ubita, moi drodzy. Teraz dosypuję cukier i ubijamy w dalszym ciągu. Zamykamy. O, i teraz do tego momentu, aż cukier się rozetrze. Piana z cukrem już jest ubita. Teraz, moi drodzy, będę partiami dodawała żółtka i ubijała razem z żółtkami. W niedelikatnych obrotach w tej chwili. I ostatnie. Już się robi fajny, żółciutki kolor. Troszkę przyspieszę obroty.
I już, moi drodzy, mam to wszystko tutaj gotowe. Zaraz do, będziemy dodawali powoli pozostałe składniki. Jakąś łyżkę, moment. I dodaję o, po troszku mąkę. Zamykamy. Wymieszam delikatnie. I dolewam, tutaj sobie będę z boku dolewała to rozpuszczoną margarynę z, mas, z mlekiem. I tak po troszku całość będę tutaj dodawała, aż wszystkie składniki będą tutaj wymieszane razem. Widzimy się już, jak to wszystko będzie zrobione. Więc tak, ciasto już jest gotowe. Zdjęłam misę z miksera, wygląda tak. I zaraz go wlejemy tutaj. U mnie blaszka dzisiaj dwadzieścia osiem, okrągła. I zajmiemy się za chwilę yy, truskawkami, które będziemy układali na wierzchu. Oj, mam nadzieję, że dobrze widzicie, że ja wam tutaj ręką nie zasłaniam, no ale wiecie jak to jest. Jakoś to trzeba sobie radzić i to wyłożyć, niestety. Może mi pomożesz truskawki układać, co?
Tak.
Na ciastko. Właśnie mój pomocnik przyszedł. Tylko chwileczkę, wiesz?
Hmm?
Trzeba będzie pewnie na pół pokroić truskawki.
Robisz im? Robisz im?
Tak, pomożesz mi?
Tak.
Panie piszą, że wy pomagacie fajnie. Wiesz?
Tak.
Lubią was po prostu, takich małych pomocników. I wszystko już w zasadzie jest. Ja się na chwilkę wyłączam, widzimy się zaraz.
Zaraz, papa.
Będziemy układali truskawki.
Zaraz.
Odniosę tą misę do mycia.
I mam już, moi drodzy, przygotowane truskawki. Ja sobie je jeszcze poprzekraiwałam na pół. Zaraz mi pomocnik pomoże robić. Tylko jeszcze tutaj te truskawki dodam do nich. Oprószę po prostu te truskawki łyżką mąki.
No i zrobi sobie.
Po to się to robi. Po prostu trzeba to zruszyć albo wymieszać w tej mące, żeby truskawki nam nie opadały na dno ciasta. Taki tik. Taki, taki tik, taka metoda. Dobra, łyżkę zabieram. Pomocnik mi tu mocno niecierpliwi. Przestawiamy ciasto z powrotem i patrz, mama pokaże jak. Troszkę się spaciasz, o, w ten sposób, o.
Tych posłów.
I mąka ma powodować to, że mają te truskaweczki się nie, po prostu nie topić w cieście. I tak będziemy sobie układali z moim pomocnikiem po całości. Więc widzimy się, jak już te truskaweczki będą wyłożone. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Tutaj powiem Wam, yy, moi drodzy, yy, w przepisie jest pieczenie yy, na sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół, około trzydziestu pięciu minut. Zobaczę, czy u mnie to, że tak powiem, będzie dobrze, bo testuję, jak wiecie, nowy piekarnik, więc, że tak powiem, na początku delikatnie dam na pół godzinki w stu osiemdziesięciu stopniach, ewentualnie jeżeli trzeba będzie dopiekać, to będę dopiekała. Po prostu jak ktoś się nie orientuje, czy ciasto jest upieczone, czy nie jest upieczone, to po prostu na suchy patyczek, na, jak, jak to mówię, na tak zwaną, macie, wykałaczkę się wkłada, jeżeli ciasto się nie lepi, do, po prostu do patyczka, do wykałaczki, czy jakąś po prostu zapałką można, jak ktoś nie ma. Wbijamy w środek ciasta i jeżeli się ciasto nie lepi do patyczka, to oznacza to, że ciasto jest upieczone. Niby każdy piekarnik ma piec y, podobnie, ale w zasadzie mówią, że piecze inaczej. Tutaj troszkę y, były nieścisłości w W temperaturze i czasie pieczenia, że po prostu było pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Jest to przepis ten z internetu. Osoby się wypowiadały, że za dużo, czyli ja na chwilę obecną zrobię w stu osiemdziesięciu stopniach na trzydzieści minut i potem Wam w sumie w efekcie końcowym powiem, ile to się u mnie piekło. Lepiej dopiec, jak dać temperaturę za dużą, żeby to się po prostu spaliło. Miałam tyle czasu piekarnik bez, bez regulacji i dawałam radę po prostu na wyczucie, na tak zwany suchy patyczek. Więc cóż, moi drodzy, tutaj pomocnik, jak widzicie, mi układa, a ja sobie pogadam do Was i będziemy robili pierwsze ciasto z truskawkami. I już wszystkie truskawki pomocnik mi pomógł tutaj ułożyć. Wygląda to tak. Już nastawiłam piekarnik, żeby mi się nagrzewał. I za chwilę wstawiam ciasto do piekarnika i będę piekła. Jeszcze będzie potem potrzebny cukier puder do posypania, żeby można było ciasto po wierzchu posypać. Jest, powiem Wam, dużo przepisów na ciasta truskawkowe. Jest też przepis taki, miałam robić z olejem, może innym razem wykorzystam. Są różnego rodzaju serniczki na zimno, może coś jeszcze po prostu upiekę zrobię, czy jakieś ciasto na zimno, czy, czy jakieś inne ciasto zrobię, bo sezon praktycznie na truskawki się już zaczął na dobre, więc można sobie piec jakieś ciasta fajne z truskawkami, kombinować. Ja wiem, że co niektórzy wolą kupić, ale jak się zrobi swoje własne, żeby ono nawet było jakieś takie mało efektownie wyglądające, takie zwyczajny placek i wrzucone truskawki, to myślę, że o wiele, wiele lepiej po prostu ono smakuje. Jak mówiłam, tą mąką opruszałam, żeby ponoć, że to jest taki patent, żeby truskawki aż na same dno nie wpadały. I cóż, moi drodzy, ja tu wam będę gadać, gadać. Piekarnik mi się nagrzeje. Jeszcze nie mówiłam, na środkowej półce. Góra, dół, bez termoobiegu ma być pieczone z tego, co jest w przepisie, w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, przypomnę, około trzydziestu pięciu minut. Ja nastawię na trzydzieści minut i zobaczymy.
Czy będzie upieczone, czy trzeba będzie dopiekać. Okaże się po prostu. Jak mówiłam, testuję ten swój nowy piekarnik, tak więc ostrożnie i delikatnie w tej chwili. Jak już będę wiedziała dokładnie co i jak, to już będę mogła śmiało ustawić daną temperaturę i śmiało piec. Tak więc, kochani, widzimy się po upieczeniu tego mojego placka z truskawkami. I ciasto przed chwilą wyjęłam z piekarnika. Prezentuje się tak. Piekło się w stu osiemdziesięciu stopniach trzydzieści minut góra-dół i to już jest dla niego wystarczające. Ja jeszcze ono jest gorące, za chwileczkę jeszcze jak jest gorące go posypię cukrem pudrem. Momencik. I już posypałam cukrem pudrem, prezentuje się tak. Ono jak już troszkę sobie postoi i przystygnie, to ja sobie potem ronto zdejmę i będzie sobie stygło. Piekłam na kratce, nie na takiej blaszce, na kratce, na środkowej półce. To ciasto w sumie mogę Wam też o, pokazać na metodę na patyczek. Jak mówiłam, jeżeli jest, składa się wykałaczkę lub jakąś zapałkę patyczek, to jeżeli jest patyczek suchy, to znaczy, że ciasto jest upieczone. A ja się w chwili obecnej żegnam z Wami. Ciasto jak będzie całkowicie ostygnięte, ukroję i pokażę, jak wygląda w środku. Jak widać, truskawki nie powpadały, czyli metoda oprószenia mąką się sprawdziła. Czyli do potem zobaczycie i w sumie ja zobaczę, jak ono w środku będzie wyglądało. I już, o, zobaczcie, ciastko żeśmy posmakowali, w środku wygląda w ten sposób, wystygło, ładne, żółciutkie, bardzo dobre, nie jest ani za słodkie, ani w ogóle. Widzicie, truskawki się utrzymały na wierzchu. Wygląda w środku tak. I cóż, kochani, ja się dzisiaj już żegnam, pa!